No. Dobra. To y, live jakby co już trwa. Oj, zapraszamy. Tutaj radziłbym, <clears throat> jeśli chcecie, y, możecie coś na topczacie pisać. No ja tu będę czekał. No. Okej. Tutaj pierwszy live. No i co? Słuchajcie, spieszcie się, no weźcie, co? Które? siedemnaście, już dwie minuty. Dwie minuty. A my jeszcze tylko nie robimy. Hmm? Top chat. No. A gu. Dobra. Słuchajcie. Dobra. No to czekamy chwilę.
Mm. No dobra. Słuchajcie, słuchajcie. Y, oprócz tego, y, no, y, no to jeszcze jedna ważna rzecz, no, że piszcie coś, jak jesteście na czacie. Piszcie, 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 piszcie. Będzie Q and A. Jak nie będzie długo, no to wiecie. Chyba że tak chcecie. Chyba że tego chcecie. Chcecie tego? No właśnie, nikt tego nie chce. Trzy minuty jeszcze trwa. I co? No, może byście ktoś dołączył jeszcze. Było więcej niż zero osób. Mm. More. More. More people. Aha. Halo? Nie, no dobra. I co? No nie, no. Dobrze, to macie. Nie ma kamerki jeszcze niestety. Ale... Ale nie ma co się martwić. Mm, mm, mm. Powiem, że mam teraz oczy. Dwadzieścia jest. Dwadzieścia. Słuchajcie, wiecie co, ja mam pomysł. Wy sobie tu będziecie, aha, aha, fajnie. Nie? Co jest? Wy sobie będziecie, słuchajcie, może coś, słuchajcie, robię reklamę. Robię reklamę. Słuchajcie, ja za chwilę wrócę. Nie no, żartuję. Czekam na was, na razie nic nie będziemy mówić. Jak zauważę, że ktoś jest, to będę zacznę coś gadać. Niech w końcu coś powie. W sumie nikogo nie ma, do kogo ja to mówię.
Mm, Halo, halo. No, tutaj, tutaj już widzę, że ktoś dołączył. No dobrze, y, no to y, możecie zadawać chyba już pytania. <laughs> Możecie zadawać pytania y, po prostu Q and A. No, no, Q and A, czyli P I O. Czy jesteś gejem? Y, Nie, Maria Dulemba. Y, No niestety nie jestem. <laughs> Y, No, niestety nie znajdziesz swojego tutaj takiego osoby podobnej do geja.
Yy, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Światowego. Dobrze. Że mam tu jakieś dziwne rzeczy. Yy, co jest? Yy, nie. Ja też ci odpiszę. Może nie słyszysz, ale nie. I zadajcie jakieś normalne pytania. Chociaż bardziej normalne niż... Bardziej normalne niż zero. Rozumiecie? Wlychłe? Co takiego? Ile? Mm, uwaga, uwaga. Mm, ma, ma, <laughs> nie mam dzieci. Nie mam dzieci, ale tak. Mm, nie mam niestety. Jeszcze nie mam, ale to może się zmienić. No co? Słychać? Dobrze słychać? Dobrze. Lubisz, y, kupiesz Renie? Czekaj. Y, dobrze, dobra, dobrze słychać. Nie wiety? Dobra, nie wiem, zadajcie jakieś pytanie. No nie wiem, na przykład jak się ma Małgosia, ktokolwiek. Błagam, żeby nie było. Hakuję. No nie, nie hakuję, ja tutaj tylko patrzę. No dobra, są dwie osoby. Dobrze, on hakuje. To słuchajcie, ja sobie tutaj oświetlam okno. Takie. Nie, ja już wam tutaj robię. Na razie, jak się ma Małgosia? Co tam u Ani? Ani, Małgosia to są postacie. Pewnie wiecie, kto to jest, bo ja też nie wiem. Po prostu takie na spontanie wymyślone. Ale ogólnie jak chcecie je zobaczyć w real life, na kolejnym live'ie, to subujcie z kolana. Tak, będę na kolejnym live'ie. Że się włączy wam Robloxa. Czekaj, bo... Dobra. Tu widzicie, jak mi zeć... Kurde. E, no dobra. No to chyba tak. Okej. Ale no. Wiecie, w co grałem? E, no to e, w co gramy, mówcie. W jakieś dorcy? Ha? Crashe? Jest jakiś crash? Ha? Halo? Czekajcie, wszystko widać?
Nie, dobrze widać. Mówcie, czy dobrze słychać w ogóle, bo to ważne. Widzicie moment, czy mega zacina? Tak? Dobra. A. Nie. Dobra, jest dobrze. Yy, dobra, to powiedzcie, w co grać. Może w to, że się zamieniamy w to, czym jesteśmy? A może uciekaj głowa biegu? Słuchajcie, bo... O nie, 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 muszę coś, słuchajcie. Nie, budzik jakiś mi się włączył. Czekajcie, bo to jest budzik jakiś głupi. Jakiś głupi budzik. Ważne, że dobrze słychać. I, i słuchajcie, bo zagramy coś szybkiego, zagrajmy w to. Nie jest memo. You Urman. O Boże, przyciszył. Dobra. Jestem nikim. E, dobra, więc... Ja nie wiem, wiesz jak słuchajcie, nie znam jej. Nie znam takiej osoby, która jest nieznana przeze mnie. No, cool muzyka. Nie wiem, czy słyszycie. <laughs>
Władam speaker.
Halo, słyszycie mnie? Lubię, lubię, lubię. I poczekajcie, bo jest dobrze, halo? Hmm? Słychać, dobra. Słuchajcie, ja nie wiem. Coś zaciąć. Ej, dobra. Otwórz.
Dobrze, dobrze. Otwieramy. Mm. No i dobrze, że słychać jeszcze przed szesnastą chyba to zakończymy. Okej. Korzyść z serwera. Nie no, nie no. No. Szósty poziom, ej, dobra, to... Dobra. Dobra. Jest? Słychać? Słychać? Jesteście jeszcze? Catnap jest. Jesteście tutaj? Dobra, bo... Widzicie mnie jeszcze, bo czekajcie, bo mnie wywaliło. Dobra. Roblox. Okej. Hmm? Halo, halo? Mare... Marlena. Lajkujcie, lajkujcie. Ja jestem, <laughs> zakończyć tą transmisję na żywo. No. Nic nie czatujecie. Poczekajcie, bo wy jeszcze nie wiecie, co ja robię. Mm.
Nie, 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 nie to, to było tutaj tak. Dobra, i patrzcie na to. Wystarczy zrobić tak. Usunę. Usunę całego. Wszystko usunę. Halo? Słychać mnie? Słychać mnie? No dobra. No to co? Usunąłem wszystko. Jeszcze tylko to co? Fa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z kolana live. Jeszcze może w kolejnym tygodniu, dobra? Taki krótki live, to był taki testowy, czy mnie słyszycie? Jak piętnasta piętnaście, słuchajcie. Coś czuję, że dzisiaj jeszcze będzie, może będzie drugi live.